Pojechałem na dobrze znane mi łowisko i trafiłem na idealną karpiową pogodę. Lecz tym razem ku mojemu zdziwieniu brania zaczęły się dopiero wieczorem. Były niesamowicie delikatne, a ryby wyjątkowo silne. Lecz ja obrałem sobie kolejny cel. Ogromny okoń z tej wody. Wcześniej słyszałem tylko o nim legendy, więc założyłem przynętę i zacząłem szukać. W końcu dorwałem konkretną sztukę i to nie jedną. I na dodatek spotkałem swoich widzów. Dostałem od nich mały challenge, a jaki dowiecie się w filmie. I mimo angielskiej pogody zaliczyłem naprawdę dobrą zasiadkę.
Słuchajcie, kolejna doba przede mną, kolejna doba przed wami. Jeśli oglądacie ten film, jedziemy na wodę, która mi i wam jest też dobrze znana, siedliska nad stawami. Jestem już troszkę spóźniony, godzinkę w sumie, klasycznie, dlatego że zaczął właśnie padać deszcz i to całkiem ostro wcześniej, nie miałem jak się spakować. Naszła zmiana pogody, po tygodniu naprawdę mocnych upałów spadł deszcz, na to czekałem, zmieniło się ciśnienie, zmieniła się temperatura, no i mamy deszcz. Wiem, że w ten upał ryba nie współpracowała za dobrze, więc liczę na zmiany, liczę, że teraz będzie po prostu lepiej i że faktycznie coś się uda złowić. Ostatnio nocka u mnie na zero, więc jadę teraz się zrekompensować. Widzimy się, słuchajcie, nad wodą i mam nadzieję, że zaczniemy tą zasiadkę na grubo.
No i tak jak zwykle czekała mnie około godzinka drogi, ale za to jaka przyjemna godzinka.
Ciśniemy. Przede mną godzina drogi w tych warunkach, pewnie nawet ponad godzina. Nie chce mi się wierzyć, że przez taką pogodę nie ma korków tutaj w Sanoku. Zobaczymy.
Nad wodę dojechałem jednak szybciej, a tym razem obrałem stanowisko numer 11. Na wodzie panował naprawdę niesamowity klimat. Aż nabrałem energii, żeby rozstawić cały sprzęt i po prostu usiąść i popatrzeć na wodę.
Słuchajcie, biłem się z myślami, czy jechać w domu. Tato mnie namawiał, że może nie, bo jest słaba pogoda i do jutra ma tak być, ale <laughs> przyjechałem na miejsce i nie żałuję. Jest tak pięknie. Jest taka niesamowita aura. Deszczyk sobie delikatnie pada tutaj na wodę. Widać, że woda, mimo że pada deszcz, jest bardzo spokojna. Tafla pięknie, słuchajcie, rozkładamy się. Niestety, no jak już jadę na dobę, to trochę tego sprzętu mam. Sami zobaczcie. Ale szybko się z tym uwinę. Tak naprawdę nie będę teraz dużo nagrywać, bo zależy mi na czasie, chcę to jak najszybciej zrobić i będziemy zaraz gadać. Pokażę wam też, jakie przypony założyłem, jakie zrobiłem zestawy i tak naprawdę co możemy na to złowić. Dzisiaj, tak jak ostatnio mam w zwyczaju, posłuży mi łódka mojego taty, Chińczyk, ale naprawdę daje radę. Szczególnie, że wędki będę stawiać głównie tam przy trzcinach, tu na środku i tam jest taki pomost z przypływem. Tu też jest właśnie dużo spławów, teraz zauważyłem kolejne, więc zastanowię się, jak to tutaj zrobić, ale raczej tak jak wam powiedziałem. Tutaj będzie stał rodpod kawałek dalej od miejsca, gdzie będę potencjalnie wywozić, ale tu ryby dosłownie walą się wszędzie, to nie ma co się sugerować, ale Ciekawe, bo wiele z tych spławów, które teraz widać, to są jesiotry. Pierwszy zestaw, słuchajcie, taki bałwanek. Tutaj kuleczka tonąca, podbita popkiem. Tutaj jest orzech tygrysi popek. TX1 Shimano, słuchajcie. To też są nowe przypony, które robi mój kolega. Można je kupić. A tutaj gdzieś wyskoczy wam link, albo będzie też w opisie, gdzie możecie kupić te przypony. Naprawdę wyglądają genialnie i super pracują w wodzie.
Bardzo ładne przypony i zresztą taki mój zestaw pewniaczek.
Jak tak tutaj siedzę i wywożę zestawy, to już dwie rolki były, także ryba bierze. Tutaj to jest mój drugi zestaw. Kulka tonąca podbita sztuczną kukurydzą. Mój ulubiony zestaw. Na to zawsze łowię swoje największe ryby. No mimo, że to właśnie nie jest najlepsza pogoda dla człowieka, ale dla ryb jak najbardziej ta zmiana poszła na plus, więc trzeba z tego korzystać. Miks zanętowy widzieliście, jest bardzo prosty. Idę wywieźć tą trzecią wędkę, ta idzie na 100% na przepływ i chyba pójdę standardową taktyką, że trzecia pójdzie tutaj na środek, między nimi tak naprawdę i nie będę kombinować tu z przepływem. Najwyżej jutro to zmienię, bo jestem do jutra do wieczora, a jutro też ma być taka pogoda, więc jak dzisiaj współpracują w ciągu dnia, jutro też prawdopodobnie będą. Trzeba zobaczyć.
Zabrałem się za wywózkę wędek, kiedy nagle zaczęło kropić, ale to mi nie przeszkadzało, w końcu miałem do wywiezienia tylko 3 wędki. Miejscówki jak na to stanowisko obrałem typowe. To właśnie one najczęściej dawały fajne ryby, więc kombinowanie totalnie nie miało sensu.
Także jedna wędeczka już poszła na narożnik, druga na pewno na przepływ, ale nie wiem co z tą trzecią właśnie. Rozkminiam teraz, bo te spławy to są jesiotry. Nie wiem, czy się tym sugerować i O, chłopaki mają ostre branie. No ja myślę, że ta ryba gdzieś tutaj może krążyć przy tym przepływie, ale nie jestem pewny, kurczę. Nie dam sobie ręki uciąć.
Te spławy to na pewno były jesiotry, więc jednak postanowiłem zostawić tak jak było. A jeśli chodzi o nęcenie, to postanowiłem dać trochę ziaren, kulek i troszeczkę peletu. Nagle na stanowisko wpadli moi widzowie.
Chłopaki przyszli tutaj na stanowisko. Akurat wywożę ostatnią wędkę i mówią, że oglądają filmy, także bierzcie z nich przykład.
No i dobrze, Sigma.
<laughs> No, też na nockę <laughs> też przyjechali na nockę.
Subi like.
Tylko możecie coś jeszcze, możecie kogoś pozdrowić, jak chcecie.
No to pozdrawiam.
Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Ja tak samo.
I psa.
I psa też.
No właśnie. Słuchajcie, wywiozłem wszystkie wędeczki. 3 wędki w wodzie. Idę teraz na stanowisko obok, zobaczyć, kto tam siedzi, zintegrować się. I mam nadzieję, że wszystko będzie jak najlepiej, że niedługo centralka się odezwie. Zabieram ze sobą. No pewnie widzimy się już potem w nocy. No przy jakiejś akcji może wieczornej jeszcze, nie wiadomo, czy tak zakończy się ten wieczór spokojnie i cicho na sygnalizatorach. Mam nadzieję, że nie.
Wszystkie wędeczki leżały spokojnie w wodzie. Kiedy tak siedziałem, to pojawiały się pojedyncze piki.
Oh, robi się już powoli zachodzik słońca. Myślę, że za godzinkę już będzie w ogóle ciemno. Przywiozłem jeszcze dwie wędki, bo byłem u chłopaków właśnie na integracji, na stanowisku obok i okazało się, że rybki wyjeżdżają im regularnie od rana, od 12. Przy mnie mieli dwa brania i to z takich miejsc, które właśnie pominąłem. Także sobie je Nadrobiłem teraz po prostu, o tak. Pójdę tam jeszcze do nich, pogadać chwilę. No i centralkę mam cały czas przy sobie, jak byłem właśnie w odwiedzinach, to miałem też dwa piki na jednej wędce, także jakiś tam znak jest. Zdrowie.
Parę godzin później i parę soczków dalej moja centralka się odezwała, kiedy właśnie kładłem się spać. Pobiegłem do brania, a tu sami zobaczcie, co wydarzyło się na wędkach.
Idzie brać?
Branie było delikatne, ale podjąłem się holu.
Mamy karpia. Holujemy. Ojciec cały czas próbuje go doholować, ale tak muruje do dna i nie jest to duża ryba, jest to karp pewnie taki z 15 kilo. <laughs> Nie no, co ja gadam, z 10 max, ale jest tak silny. O, tak wygląda mój hol cały czas. I on tam sobie muruje.
Na szczęście się udało.
Mamy, słuchajcie, rybkę, godzina 3 w nocy. Nie spodziewałem się ogólnie. Już miałem się kłaść spać, ryba bardzo żywa. Podczas holu też bardzo silna. O! I paradoksalnie wcale nieduża. Ogólnie miejscówka wytypowana z rogu trzcin, tam gdzie często łowiliśmy karpie. Trzeba jak najszybciej wywieźć tam zestaw, to jest pewne. Ach. Na pierwszy ogień mamy takiego karpia. No pewnie na oko z 12 kilo, może 13. Ach. Bardzo na pewno silna i zdrowa ryba, tego się nie da mu odmówić. W świetnej kondycji. <laughs> Oby więcej takich rybek. Także dzięki wielkie, karpiu, idziesz do wody, a my czekamy na kolejne.
Oczywiście rybka szybko wróciła do wody w bardzo dobrej kondycji.
Jest, słuchajcie, 3 w nocy, mamy pierwszą rybę. Nie ukrywam, że miałem już iść spać, była druga, a siedziałem trochę z chłopakami tutaj, okazało się, że fajnie gadka się klei, więc stwierdziłem, że gdzieś tam na stanowisku sobie z nimi pogadam. No i poszedłem spać koło tej drugiej. Co chwilę coś tam posiedziałem na telefonie, słuchajcie, i rolka, nie? Kurde, teraz to mi się w ogóle spać nie chce. Ale z drugiej strony jutro mam tutaj cały dzień, więc mogę się też wyspać w ciągu dnia, sobie trochę drzemnąć. Jak mają brać, to niech biorą. Niech biorą większe. Wiem, jakie tu są ryby i wiem, że to był taki tylko przedsmak, jeśli można to tak nazwać. Parę dni temu chłopaczek młody złowił tutaj karpia 29 800, także rekord wody już się zrobił całkiem fajny, niedużo brakuje do 30. Zrobiłem, słuchajcie, jeszcze jedną małą zmianę, ale nie będę o niej mówić, póki ona się nie sprawdzi. Mam nadzieję, że taka taktyka gdzieś tam Zadziała. Na razie jedenastka daje czadu, jak na to, jakie są warunki i na to, jakim jest stanowiskiem, bo w sumie są tutaj lepsze stanowiska, ale jedenastka jak najbardziej często też daje fajne ryby.
No ale niestety, do poranka nic więcej się nie wydarzyło.
Słuchajcie, jest godzina 9 pewnie, 8, coś takiego. Troszkę sobie pospałem z racji, że północy nie mogłem zasnąć, to musiałem trochę odespać. Mam dzisiaj czas do 19. <laughs> Właśnie zaczęło kropić, jak wyszedłem. Niesamowite. Chciałem właśnie przewieźć zestawy, bo leżą od 22, leżą dwa kije, a jeden tylko przewiozłem po braniu w sumie, także teraz trzeba znowu coś zmienić. Spróbujemy wytypować inne miejscówki i coś złowić w ciągu dnia, bo pogoda jest karpiowa, no nie powiecie mi, że nie. Lampy nie ma, widzę, że przyjechał tutaj ktoś na stanowisko obok. Wszystko jest lala. Na razie mam tam jedną wędkę, tu jedną wędkę i tam właśnie po prawej na przepływie. Myślę, czy teraz by tego trochę nie zmienić, inaczej nie ułożyć. Na pewno zrezygnowałbym z tego miejsca i bardziej się skupił na tym narożniku tutaj i ewentualnie środek wody. Zebrałem się w końcu na śniadanie. Godzina chyba jest 11 albo 10, a dopiero idę zjeść, podładować też sprzęt. Idę do altanki z racji tego. O, i już mi się przypomniało, że nie wziąłem powerbanka. A mogłem od razu powerbanka naładować. No nic, przejdę się drugi raz najwyżej. Na razie idę, mam salami Gusto Bello, mam ser i chleb. I tyle. I to będzie dobre śniadanie.
Po śniadaniu poznałem ekipę, która akurat była na stanowisku obok i zaproponowali mi spinning, więc nie mogłem odmówić. Powiedzieli, że od wczoraj pod pomostem złowili mnóstwo okoni, a czasem trafiają się nieco większe.
Próbujemy wydłubać jak najwięcej okoni. Mamy małe zawody tutaj.
Małe, małe.
To jest tak, kto złowi więcej okoni?
Siemanko, siemanko, witam, witam.
Ej, to teraz nie kebab, tylko stawiasz naleśnika, dobra?
O!
Dobra.
No. I tutaj jest <laughs> sponsor.
Tutaj mamy sprzęcior. Spec.
Dobra, tak szczerze, chodź. Tak jest. I powiedz tak, kogo chciałbyś pozdrowić najpierw?
Chcę pozdrowić mamę i tatę.
No.
No i mam.
A masz psa?
No i pozdrawiam jeszcze psa.
No to psa też. I powiedz tak, od kiedy oglądasz kanał?
Trudno stwierdzić, ale długo dosyć.
Długo, tak?
Subskrybent.
Ale na bieżąco?
Na bieżąco.
No i to jeszcze przykład właśnie, o to chodzi. To już jest kolejna osoba aktywna. Dziękuję Ci bardzo za te wspaniałe miesiące.
Subskrybujcie, Cypriano Wędkuje.
Albo lata. <laughs> No, także idziemy dłubać. Wszyscy łowimy na GF jedynki.
Jest, no, tutaj dzięki.
Na takiej główce kolorowej, customowanej. Takiej nie kupicie.
Tak, tutaj mamy tak.
No i wszystkie stoją pod pomostem. Ja idę wygrać w zawodach. Ej, jak kto ma moją wędkę? Każdy ma swoją, ale nikt nie ma tak naprawdę swojej, nie? Własnej, tylko pożyczone.
Więc porzucaliśmy pół godzinki, a potem zrobiliśmy małą przerwę. Cały czas próbowałem się przebić do tych większych okoni, ale nie było to takie proste. Centralkę cały czas miałem w kieszeni, na wypadek gdyby jakiś karp przypomniał sobie o tym, że jest głodny. A mi w końcu udało się dorwać większego okonia i to naprawdę ładnego.
Dobra, słuchajcie.
Pojedliśmy, daliśmy okoniom trochę odpocząć.
Dało się.
Na GF1 z opadu 30 wleciał. Bardzo ładna, równy 30 okoń. Teraz będzie prezentacja.
Jest, no, ładny, ładny.
Pepe jest mistrzem, jeśli chodzi o te
No, klasa.
Płyń.
Tam każdy mówi walicie.
Ciao, ciao. Miejmy nadzieję, że będą jeszcze większe, a na razie już jest dobrze, słuchajcie. Na razie fajny okoń i fajny karp, nie? No, także lecimy w tą miejscówę i zobaczymy, czy coś się jeszcze wydarzy. Pokażę wam teraz, słuchajcie, miejscówkę, gdzie udało mi się wydrzeć tego okonia i w ogóle jak tutaj rzucam. Niestety nie mam uchwytu na klatkę, nie wiedziałem, że będę spinningować, ale zobaczcie miejscówę. To jest taki cypelek odchodzący od dużej wody i ja rzucam dosłownie pod te korzenie i właśnie rzuciłem dokładnie w korzeń, podbiłem raz i już siedziała tam ryba. I to jest najlepsza taktyka, już mam złowionych 20 okoni.
Niedługo później trafił się jeszcze większy okaz.
Parę też. Też w granicach 30 cm. Bardzo fajny, słuchajcie, i to dosłownie 20 minut później w paru kolejnych rzutach też myślę, że około 30 centów, ale tego już nie będziemy mierzyć. Może później go zmierzymy, jak skończymy łowić tutaj okonie.
No, można, bo
No, także słuchajcie, fajnie, katujemy miejscówkę, bo ewidentnie są też większe sandacze, są większe okonie oprócz tych takich z jednego wymiaru. No, także rzucamy sobie tutaj i może jeszcze będzie takich więcej. Może chłopaki też takie wyłowią. A słuchajcie, na karpiówkach totalnie nic się nie dzieje, nieważne czy to chłopaki tutaj nawet na metodę próbowali. Zero, totalne zero, nic nie bierze, jest przestój. Wczoraj w ciągu dnia gryzły, mimo że było gorąco, a potem zmiana temperatury. Karpie są potarle, powinny żerować, nie żerują. Jest jakaś lekka anomalia, ale przynajmniej na spinning jest zabawa. Serio, ja się dawno tak nie bawiłem jak na wędce do 6 gram po prostu na delikatnej główce. 17, za 2 godziny kończy się doba. Na ten moment nie zapowiada się na żadne zmiany. Jest taka sama pogoda jak wcześniej, są te same ryby, to samo ciśnienie. No i cały czas nie biorą po prostu. Nie ma na to żadnego sposobu, nie ma żadnej receptury, żeby to zmienić moim zdaniem. Ale zawsze warto czekać do końca, dlatego ja również do tej 19 poczekam. Spinning sobie odpuściłem, bo zerwałem dwa zestawy, a nie są to moje wędki. Dostałem ten zestaw po prostu od chłopaków, więc byli życzliwi, ale nie chcę przesadzić z tą gościnnością i cieszę się i tak, że udało się złowić dwa okonie 30+. Fajnie sobie pojedliśmy, to był naprawdę dobry czas. Miejmy nadzieję, że w tych ostatnich chwilach coś jeszcze się wydarzy, a wy zobaczcie sami, jaka jest pogoda, bo tak dla mnie istnieje karpiowa, tylko karpi nie ma.
Postanowiłem poczekać jeszcze parę godzin, bo po tygodniu upałów nagle przyszła zmiana pogody. To też mogło przynieść fajne efekty, ale najwidoczniej nie tym razem. No ale kto wie, może noc, która się zbliżała, byłaby pełna sukcesów, ale tego już się nie dowiem.
Słuchajcie, to byłby koniec tej zasiadki, nic więcej niestety się nie wydarzyło. Przesiedziałem jeszcze godzinkę, popracowałem na telefonie, ale Najwidoczniej rybki też chcą odpocząć, także skoro już taka jest okazja, to wam powiem. Szykuje się wyjazd do Barcelony na Ebro i to dokładnie za 3 dni wylatuję z Polski. Jadę na tydzień, także będą się działy grube rzeczy. Mam nadzieję, że będziecie śledzić na bieżąco, także jeśli spodobał wam się film, to zostawcie coś po sobie, jakiegoś suba, łapkę w górę i widzimy się w kolejnych filmach. A ja wracam na chatę.